Widzisz tego gościa w okularach? Jeszcze rok temu siano kosił, nie? A ten wczoraj w Marriotcie przegrał okrągłą bańkę w nocy, rozumiesz?
Co mam rozumieć?
Dwa słowa. Disco polo.
Ja pragnę jej, bo pragnę jej.
Chodzi o miłość. Jest chłopak, jest dziewczyna.
Ja uwielbiam ją.
Jest też ojciec, który tego nie akceptuje.
Tańczy dla mnie.
Chce się wyrwać z tej dziury.
Dobrze to wie.
Ja tu mam wykaz zespołów. Was tam nie ma.
Stój!
Wiecie, jak się nazywam? Polak. A jak się Polakowi podoba, to to się wszystkim Polakom spodoba.
Jesteś szalona.
Disco polo, to jesteśmy my i o nas jest ta muzyka! Jak nas nie chcą wpuścić od dołu, to my ich zdobędziemy z samego szczytu.
Mówię ci.
Przecież on nas zabije.
Pan ma talent.
Szkoda byłoby go stracić.
Po prostu rób to, co umiesz najlepiej. Bądź.
Po co ci to?
Bo dla mnie życie to są chwile.
Macie przejebane!
Jeszcze wczoraj marzyłem.
A dzisiaj żyję!
To jest telewizja, to jest show!